Czy naprawdę wybrałeś to, w co wierzysz, czy tylko to odziedziczyłeś? To pytanie, choć niewygodne, może otworzyć bramy do duchowej wolności. Bo co jeśli to, co od dzieciństwa nazywałeś wiarą, było od początku zaprogramowane? Co jeśli niektóre słowa, które wypowiadasz z pokorą i nadzieją, wcale nie prowadzą cię do Boga, ale wręcz odciągają od twojej istoty? W mało znanych tekstach gnostyckich, ukrytych przez wieki, istnieje przekaz, że Jezus pozostawił naukę, której nigdy nie znajdziesz w Ewangeliach kanonicznych. Została przekazana w nocy samotnej modlitwy, tej w ogrodzie Getsemani, i miała jedno zadanie – przebudzić uśpionych. Według tych pism istnieją byty zwane arkontami, siły porządku, które nie są ani aniołami, ani demonami, ale administratorami rzeczywistości, którzy czerpią siłę z ludzkiej nieświadomości. Carl Jung nazwałby ich kompleksami zbiorowej nieświadomości, strukturami, które utrzymują jednostkę w iluzji oddzielenia. I co najbardziej przerażające, ich najpotężniejszym narzędziem jest język. W tym filmie odkryjesz sześć słów, które, jak głoszą starożytni gnostycy, zostały wszczepione przez arkontów w każdą religię, by odcinać cię od twojej duchowej mocy. Niektóre z nich z pewnością wypowiadasz codziennie. W Biblii czytamy o Jezusie modlącym się samotnie w ogrodzie Getsemani, tuż przed aresztowaniem. Ale czego dokładnie wtedy doświadczał? Czego się bał? I dlaczego ewangeliści tak powierzchownie opisują tę chwilę? Według przekazów gnostyckich, w szczególności Ewangelii Judasza i Ewangelii Tomasza, ta noc była czymś znacznie więcej niż tylko przygotowaniem do śmierci. To była chwila objawienia, w której Jezus uświadomił sobie, że świat, w którym żyjemy, nie jest w pełni stworzony przez Boga miłości, ale jest systemem kontrolowanym przez byty zwane arkontami. W tej wizji Jezus zobaczył, jak ludzkość została zaprogramowana, jak język religii, choć pełen światła, został przesiąknięty kodami oddzielenia, winy i podporządkowania. Carl Jung, badając apokryfy i alchemię, zauważył, że prawdziwa duchowość nie polega na ucieczce od ciemności, ale na jej integracji. Jezus w Getsemani nie uciekał. On widzi mechanizm świata i decyduje się przejść przez niego świadomie. To wtedy, według tradycji gnostyckiej, przekazał swoim najbliższym uczniom wiedzę, która nie miała trafić do tłumów, bo była zbyt wywrotowa. Aż do teraz. Jak to możliwe, że ktoś może przez dekady modlić się, chodzić do kościoła, czytać pismo, a jednak w środku czuć pustkę? Nie porażkę, nie brak wiary, tylko głęboki, cichy brak obecności.
To doświadczenie nie jest rzadkością, zwłaszcza u osób, które od młodości były blisko Boga. A jednak czegoś ciągle brakuje. Tak jakby modlitwy odbijały się od sufitu, a rytuały, choć piękne, nie prowadziły do transformacji wewnętrznej. Carl Jung nazywał to zjawisko duchową inflacją. Kiedy ego przywłaszcza sobie duchowe symbole, ale nie dochodzi do autentycznego spotkania z jaźnią, religia może wtedy stać się strukturą obronną, która zamiast prowadzić do Boga, oddziela od Niego. W rzeczywistości wielu ludzi nie wie, że słowa, które wypowiadają z wiarą, mogą być nośnikami ograniczających programów. Zwłaszcza gdy te słowa nie wypływają z serca, ale zostały przyjęte bezrefleksyjnie z zewnątrz. To właśnie ten duchowy niedosyt skłania do poszukiwania głębiej. Do zadania pytania, które wymaga odwagi. Czy moja wiara jest jeszcze żywa, czy tylko odziedziczona? I czy to, co nazywam Bogiem, jest naprawdę tym, który mnie stworzył? W starożytnych tekstach gnostyckich, takich jak Pistis Sophia czy Hipostaza Arkontów, pojawia się zaskakujący obraz rzeczywistości. Świat materialny nie został stworzony przez najwyższe boskie źródło, lecz przez byt pośredni, demiurga, wspieranego przez istoty zwane arkontami. Arkontowie to nie diabły w klasycznym sensie. To byty energetyczne, które nie mają własnej kreatywności. Ich istnienie opiera się na kontroli, iluzji i powtarzalności. Tworzą system, który działa jak klatka częstotliwości. Nie widzimy prętów, ale jesteśmy w niej uwięzieni. Jak? Przez język, systemy przekonań i emocje zasilające ich świat. Strach, poczucie winy, podporządkowanie. Carl Jung pisał, że archetypy, gdy nie są świadome, mogą przejąć naszą psychikę i zamienić nas w marionetki. Arkontowie działają podobnie. Korzystają z nieuświadomionych wzorców, by trzymać duszę w pętli powtarzalnego cierpienia i fałszywej nadziei. Ich celem nie jest zniszczenie człowieka, lecz odcięcie go od wewnętrznego źródła, od swojej jaźni, od mony. I właśnie dlatego język, którego używasz, ma znaczenie. Słowa to częstotliwości, a częstotliwości to bramy. Większość ludzi uważa słowa za zwykłe narzędzia komunikacji. Ale dla starożytnych mędrców, od Egiptu po Judeę, słowo było mocą sprawczą zdolną do tworzenia i niszczenia. W Księdze Rodzaju świat powstaje przez słowo „niech się stanie światłość”. W Ewangelii Jana czytamy: na początku było słowo. Ale co jeśli nie każde słowo jest neutralne? Gnostycy i mistycy twierdzili, że słowa są nośnikami częstotliwości energetycznych, które rezonują nie tylko w umyśle, ale przede wszystkim w duszy. Każde wypowiedziane słowo albo przybliża cię do siebie samego, albo od siebie oddziela.
Carl Jung widział w języku wyraz głębokich archetypów. Mówił, że słowa mogą budzić nieświadomość zbiorową lub ją rozpuszczać, w zależności od tego, czy są wypowiadane świadomie, czy automatycznie. Arkontowie, według gnostyków, doskonale to rozumieli. Dlatego wszczepili określone słowa do religii, modlitw, rytuałów. Słowa, które brzmią pobożnie, ale niosą wibracje podporządkowania, winy i duchowej bezradności. Im częściej je powtarzasz, tym bardziej program się utrwala. Nie w duszy, bo dusza jest wolna, ale w twoim polu energetycznym, w twojej psychice, w twojej codziennej świadomości. W tekstach gnostyckich znajdujemy coś, co można nazwać mapą duchowej inżynierii języka. Według tych nauk sześć kluczowych słów, które przeniknęły do każdej religii, zostało wszczepionych w dwa główne cele. Po pierwsze, oddzielenie człowieka od boskości. To słowa, które sprawiają, że Bóg staje się czymś zewnętrznym, odległym, arbitralnym. W tej perspektywie ty jesteś zawsze niewystarczający i potrzebujesz pośredników. Po drugie, przekierowanie twojej mocy do autorytetów zewnętrznych. To słowa, które uczą cię, że musisz się podporządkować, prosić, zasługiwać, być zależnym. Carl Jung pisał, że każda prawdziwa przemiana duchowa zaczyna się od konfrontacji z tym, co przyjęliśmy jako prawdę objawioną, a co w rzeczywistości było tylko kulturowym przekazem. I często właśnie język jest tym pierwszym miejscem, w którym mieszkają nie nasze przekonania, ale czyjeś programy. Każde z tych sześciu słów omówimy osobno, ale już teraz zauważ, ile razy w życiu mówiłeś coś, co brzmiało święcie, ale sprawiało, że czułeś się mniejszy, winny, zależny? To nie przypadek. To jedno z pierwszych przekonań, jakie zakorzeniono w naszej duchowości. Nie jesteś godny Bożej miłości. Jesteś grzesznikiem z natury. Musisz się ukorzyć, aby zasłużyć. Słowo niegodność wibruje nisko. Tworzy w duszy fałszywą tożsamość opartą na wstydzie i duchowej zależności. Nagle to, co boskie, staje się nieosiągalne, a twoje życie duchowe zamienia się w niekończący się proces próbowania zasłużenia. Carl Jung wielokrotnie podkreślał, że cieniem duszy jest wstyd. Nie ten naturalny, który chroni przed złem, ale ten sztucznie wbudowany przez systemy kontroli. Jung pisał, że dopóki nie uświadomisz sobie nieświadomego, będzie ono kierować twoim życiem i nazwiesz to przeznaczeniem. Niegodność to właśnie taki cień, wdrukowany przez język, powtarzany w modlitwach, kazaniach, liturgiach. To słowo działa jak kod blokujący dostęp do wewnętrznego światła.
Bo jeśli wierzysz, że nie jesteś godny, nigdy nie sięgniesz po swoją pełnię. Gnostycy nauczali czegoś odwrotnego, że iskra Boga już jest w tobie, że pamiętasz, a nie zasługujesz, że masz się obudzić, a nie podporządkować. W większości tradycji religijnych Bóg jest nazywany Panem, najwyższym władcą, przed którym należy klękać, składać ofiary, słuchać bez pytania. Ale słowo Pan niesie ze sobą strukturę hierarchiczną, która nie istniała w pierwotnej duchowości. Dla gnostyków to określenie nie odnosiło się do najwyższego źródła życia, lecz do fałszywego Boga, Demiurga. Istoty, która rościła sobie władzę nad światem materialnym, ale nie była stwórcą duszy. Carl Jung, badając gnostyków, zauważył, że ludzkość projektuje na Boga swoje własne wzorce władzy, dominacji, kary. Bóg jako Pan to często cień Ojca, autorytet, który żąda posłuszeństwa zamiast miłości, który karze zamiast prowadzić. Słowo Pan programuje duszę na relację pionową. Ty jesteś nisko, On wysoko. A przecież Jezus mówił, Królestwo Boże jest w was, nie ponad wami. Gdy wołasz do Boga jako Pana, nieświadomie tworzysz energetyczny dystans, jakbyś mówił, nie jestem równy, nie jestem połączony. A przecież boskość to nie tyrania, to świadomość, obecność, jedność. I nie potrzebujesz klękać przed źródłem, które cię stworzyło z miłości. Z pozoru brzmi niewinnie, wręcz szlachetnie. Przebaczenie, fundament duchowości, powtarzany w każdej religii. Ale gnostycy ostrzegali, to słowo, choć pozornie uzdrawiające, może służyć jako subtelne narzędzie kontroli. Dlaczego? Bo przebaczenie zakłada istnienie winnego i sędziego. Zakłada hierarchię moralną, w której ktoś musi ci przebaczyć, lub ty musisz przebaczyć komuś, zanim nastąpi uzdrowienie. W praktyce duchowej może to prowadzić do ciągłego poczucia długu, winy, a nawet uzależnienia od przebaczenia jako aktu zewnętrznego, który uwalnia cię dopiero wtedy, gdy zostanie ci udzielony. Carl Jung pisał, że prawdziwe uzdrowienie nie polega na przebaczeniu, ale na zrozumieniu. Gdy naprawdę pojmujesz przyczynę cierpienia u siebie lub u innych, przebaczenie przestaje być potrzebne. Rozpuszcza się w świetle świadomości. Arkontowie, według tradycji gnostyckiej, uczynili z przebaczenia mechanizm duchowego zawieszenia. Jesteś zawsze w procesie, nigdy gotowy. Zawsze coś jeszcze musisz oczyścić, komuś wybaczyć, na coś zasłużyć, a tymczasem dusza nie potrzebuje przebaczenia. Potrzebuje przebudzenia. Nie jesteś winny, jesteś śpiący. A słowa, które powtarzasz, mogą cię nadal usypiać lub obudzić. To dzięki łasce jesteś zbawiony. Słyszałeś to wiele razy.
Ale co jeśli słowo łaska nie zawsze znaczy to, co myślisz? Gnostycy widzieli w tym pojęciu subtelny mechanizm poddania. Łaska to coś, co otrzymujesz od wyższej siły, ale nie możesz tego wypracować ani zrozumieć. W ten sposób twoja duchowa moc zostaje zawieszona, zależna od arbitralnej decyzji czegoś zewnętrznego. Łaska bywa przedstawiana jako cudowny dar, ale często niesie ze sobą podtekst. Nie zasługujesz, ale i tak ci dajemy. To wzmacnia energetykę niskiej samooceny, duchową pasywność. Carl Jung zwracał uwagę na niebezpieczeństwo infantylizacji duszy. Kiedy uzależniasz swoje zbawienie od łaski, pozostajesz w pozycji dziecka, czekającego, aż ojciec się zlituje. Ale boskość, jak nauczał Jezus w Ewangeliach gnostyckich, nie działa z pozycji kaprysu czy litości. Działa przez obecność, przez rozpoznanie. W rzeczywistości nie potrzebujesz łaski, potrzebujesz świadomości swojej natury. Boskość nie daje darów tym, którzy zasłużyli. Ona przypomina ci, kim jesteś. A kiedy to sobie przypomnisz, zrozumiesz, że wszystko już masz. Zostaniesz zbawionym, jeśli uwierzysz. Twoje zbawienie nadejdzie po śmierci. Zbawienie przyjdzie, gdy się oczyścisz, poprawisz, nawrócisz. Ale w tym wszystkim jest jedna wspólna nuta. Zbawienie jako coś przyszłego, oddalonego, warunkowego. Gnostycy kwestionowali tę koncepcję u podstaw. Dla nich prawdziwe wyzwolenie nie jest czymś, co dopiero ma się wydarzyć, ale czymś, co trzeba sobie przypomnieć. Zbawienie nie przychodzi. Ono się odsłania, gdy przebudzisz się z iluzji. Carl Jung pisał, że człowiek nie zostaje oświecony przez wyobrażanie sobie świetlistych obrazów, lecz przez uświadomienie sobie ciemności. Tymczasem język zbawienia często służy odwrotnemu celowi. Odsuwa cię od siebie, każe ci czekać, zasługiwać, walczyć o coś, co w istocie już jest w tobie. Arkontowie, według nauk gnostycznych, karmią się energią nadziei przesuniętej w przyszłość. Bo dusza, która czeka na zbawienie, nie działa teraz, nie rozpoznaje swojej mocy tu i teraz. A Jezus, ten, którego nie pokazano w oficjalnych Ewangeliach, mówił jasno: Królestwo jest w tobie, już, teraz. To słowo brzmi cnotliwie, wzbudza skojarzenia z pokorą, dyscypliną, oddaniem, ale właśnie dlatego stało się jednym z najpotężniejszych narzędzi programowania duchowej zależności. Bądź posłuszny, podporządkuj się, nie pytaj, zaufaj. W religiach posłuszeństwo często przedstawiane jest jako wyraz miłości do Boga, ale gnostycy widzieli w tym fałszywy kontrakt. Jeśli się podporządkujesz, zostaniesz przyjęty, jeśli nie, odrzucony.
Carl Jung zauważył, że prawdziwa duchowość nie może rozwijać się w cieniu ślepego posłuszeństwa. Gdy człowiek rezygnuje z własnego osądu i świadomości na rzecz zewnętrznego autorytetu, traci kontakt z jaźnią, tą głębszą, boską warstwą siebie. Arkontowie, jako zarządcy iluzji, nie potrzebują twojej miłości. Potrzebują twojego automatyzmu. A posłuszeństwo, bez świadomości, bez pytania, bez obecności, jest energią, która ich zasila. Jezus w Ewangelii Tomasza mówił: jeśli ci, którzy was prowadzą, mówią, królestwo jest w niebie, ptaki was wyprzedzą. Jeśli mówią, jest w morzu, ryby was wyprzedzą. Królestwo jest w was i wokół was. Posłuszeństwo odcina, świadomość łączy. To nie są zwykłe słowa. To zakodowane struktury częstotliwości, które powtarzane przez lata tworzą duchowy krajobraz pełen lęku, zależności i zapomnienia. Ale skoro język był narzędziem zniewolenia, może też stać się bramą wyzwolenia. Gnostycy wierzyli, że każde słowo niesie wibrację. Gdy rozpoznasz, co dane słowo z tobą robi, przestajesz być jego ofiarą. Zaczynasz wybierać. Rytuał uwolnienia nie polega na walce. Nie chodzi o to, by przeklinać stare słowa czy walczyć z religią. Chodzi o świadome rozpoznanie i odrzucenie kodu, który nie służy już twojemu rozwojowi. Możesz zamknąć oczy i powiedzieć szeptem z pełną obecnością: dziś przestaję karmić słowa, które oddzielają mnie od Boga. Odzyskuję swój język, odzyskuję siebie. Carl Jung mówił, że nie można osiągnąć pełni bez konfrontacji z własnym cieniem, a te sześć słów to był zbiorowy cień duchowości, przez pokolenia niekwestionowany. Dziś możesz go prześwietlić, dziś możesz go zostawić i stworzyć przestrzeń dla nowego języka, języka pamiętania, nie proszenia. W kanonicznych Ewangeliach Jezus mówi: szukajcie, a znajdziecie. Ale w Ewangelii Tomasza mówi coś znacznie głębszego. Jeśli poznacie samych siebie, wtedy będziecie poznani i zrozumiecie, że jesteście synami żyjącego Ojca. To nie wezwanie do wiary, to wezwanie do rozpoznania. Nie do błagania, nie do zasługiwania, ale do przypomnienia sobie, kim jesteś w najgłębszym rdzeniu swojej istoty. Jezus, ten z nauk gnostyckich, nie był nauczycielem religii, ale przewodnikiem po wewnętrznym przebudzeniu. Jego język nie służył do władzy, ale do przebudzenia świadomości. Nie mówił: oddaj się Panu. Mówił: to, czego szukasz, już masz. Carl Jung widział podobny mechanizm w psychice. Dopiero kiedy przestajemy szukać zbawienia na zewnątrz, zaczynamy spotykać Boga w sobie. Język Jezusa to język, który nie uzależnia, nie osądza, nie dominuje. To język obecności. Język, w którym każde słowo potwierdza związek duszy ze źródłem, a nie oddziela jej od niego.
Nie musisz już szukać pośredników. Ty jesteś bramą. Skoro sześć słów mogło cię uwięzić, inne sześć może cię wyzwolić. Ale to nie są słowa magiczne. Ich moc nie tkwi w dźwięku, ale w świadomości, z jaką je wypowiadasz. Oto sześć słów, które niosą wibrację suwerenności duchowej. Jeden. Jestem. To nie ego. To rozpoznanie istnienia, tu i teraz. Bez warunków, bez winy, bez historii. Dwój. Wybieram. Każde muszę zamień na wybieram. To ty decydujesz, zawsze. Trzy. Pamiętam. Nie uczysz się Boga, ty go pamiętasz. On nigdy cię nie opuścił. Cztery. Czuję. Emocje są drogą, nie przeszkodą. Są językiem duszy, nie słabością. Pięciu. Ufam. Nie komuś z zewnątrz, sobie, procesowi, wewnętrznej inteligencji. Sześć. Tworzę. Nie czekasz na cud, jesteś jego źródłem. Carl Jung pisał, zostać sobą to największe osiągnięcie człowieka. Te słowa są mapą powrotu do siebie, nie jako idei, ale jako żywego doświadczenia. Wypowiadaj je świadomie, nie jako afirmację do powtórzenia, ale jako przypomnienia dla duszy, która już wie, bo to nie słowa zmieniają rzeczywistość. Ty ją zmieniasz, przez to, kim się stajesz, gdy je wypowiadasz. Nie potrzebujesz świętych miejsc, kadzideł ani przewodników duchowych. Potrzebujesz ciszy, obecności i prawdy. Monada w naukach gnostyckich to twoje boskie jądro, czysta iskra pochodząca bezpośrednio ze źródła. Nigdy nie została skażona, nigdy nie została oddzielona, ale ty o niej zapomniałeś. Rytuał powrotu nie polega na robieniu czegoś, polega na odpuszczeniu wszystkiego, co nie jest tobą. Oto prosta praktyka, którą możesz wykonać nocą, najlepiej tuż przed snem, gdy umysł zaczyna się wyciszać. Usiądź w ciszy. Zamknij oczy. Oddychaj głęboko, ale bez kontroli. Niech oddech sam cię prowadzi. W myślach bardzo cicho wypowiedz słowa. Jestem tym, który pamięta. Pozwól, by to zdanie spływało do środka, bez oczekiwania na efekt. Gdy pojawią się emocje, nie odpychaj ich, to bramy. Gdy poczujesz pustkę, zostań w niej, to przestrzeń przed objawieniem. Carl Jung pisał, że Bóg przychodzi do nas nie wtedy, gdy Go wołamy, ale gdy jesteśmy gotowi Go przyjąć. Nie szukaj światła, zostań światłem, które przestaje uciekać od siebie. Nie jesteś sam. To, co teraz przeżywasz, rozpoznanie, że świat, który ci pokazano, nie jest pełny, wydarzało się przez wieki. Byli tacy, którzy nie zgodzili się na duchową iluzję. Gnostycy w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, Esseńczycy, pustelnicy światła, którzy żyli poza systemem, Katarzy, spaleni na stosach, bo mówili, że nie potrzebujesz pośrednika, by dotknąć Boga. Alchemicy, którzy ukryli język przebudzenia pod symbolem złota, kamienia filozoficznego i świętego małżeństwa.
Carl Jung uważał, że alchemicy byli nie tylko protonaukowcami, ale przede wszystkim mistykami psychologii. Ich dzieła opowiadają nie o przemianie metali, lecz o procesie budzenia świadomości, o integracji cienia, duszy i jaźni. Ci ludzie, choć rozproszeni w czasie i przestrzeni, należą do jednej duchowej linii. Linii tych, którzy nie szukali zbawienia, ale prawdy. Którzy nie chcieli zasłużyć, ale rozpoznać. I ty teraz do nich dołączasz. Nie przez dogmat, nie przez inicjację, przez pamiętanie, bo jesteś częścią rodu światła, który, mimo milczenia, nigdy nie zgasł. Kiedy przestajesz używać słów, które cię programowały, coś cichego, ale głębokiego zaczyna się zmieniać. Nie od razu, ale nieuchronnie. To nie magia. To zmiana częstotliwości, która działa jak nowe oprogramowanie. Twoje pole energetyczne, to, co inni nazywają aurą, duchem, obecnością, zaczyna rezonować inaczej. Ludzie wokół ciebie zauważają zmianę, choć nie potrafią jej nazwać. Twoje wybory stają się jaśniejsze. Toksyczne relacje odchodzą. Pojawiają się synchroniczności. Znaki o przypadki, które nie są przypadkowe. Carl Jung nazwał to zjawisko synchronicznością, momentami, w których świat zewnętrzny zaczyna odzwierciedlać twoje wewnętrzne przemiany. Nie dlatego, że coś przyciągasz, ale dlatego, że przestajesz żyć z poziomu braku. Gdy nie mówisz już zbaw mnie, przebacz mi, jestem niegodny, a zamiast tego jestem, wybieram, tworzę. Świat zaczyna się układać pod twój prawdziwy rytm. Nie ten odziedziczony, twój. To nie afirmacja, to nowa częstotliwość bycia. System, o którym mówią gnostycy, ten stworzony przez arkontów, nie potrzebuje murów ani łańcuchów. On trwa tak długo, jak długo ludzie wierzą w swoją małość, w swoją winę, w swoją zależność od zewnętrznych sił. Ale kiedy jednostki zaczynają pamiętać, nie tylko intelektualnie, ale na poziomie duchowej pewności, coś zaczyna się kruszyć. Nie system jako struktura polityczna, system jako konstrukcja energetyczna, oparta na strachu i ślepym posłuszeństwie. Carl Jung pisał, że największym zagrożeniem dla kolektywnej nieświadomości jest świadomy człowiek, bo taki człowiek nie daje się prowadzić, nie reaguje automatycznie, nie ucieka przed cieniem, tylko go integruje. Każdy, kto uwalnia swój język, kto odzyskuje słowa, kto przestaje mówić jak niewolnik, przestaje być źródłem zasilania dla Matrixa. To jest rewolucja bez walki, upadek bez przemocy. Transformacja, która zaczyna się cicho, w jednej duszy, a potem przeskakuje jak iskra i do drugiej, do trzeciej, aż ogień stanie się nie do zatrzymania.